Jeśli jesteś sprzedawcą bezpośrednim, dystrybutorem, liderem, prowadzisz własny biznes M L M, jeżeli używasz technik sprzedażowych, rekrutujesz współpracowników, komunikujesz się codziennie z klientami, to mamy dla Ciebie coś, co podniesie Twoją skuteczność działania. Można długo opowiadać o tym, że kurs M L M Business Academy jest pierwszym kompletnym i profesjonalnym cyklem szkoleń dla menadżerów M L M, a także o tym, że prowadzący są ekspertami i praktykami w każdym calu z wieloletnim doświadczeniem w branży marketingu sieciowego. Na szczęście można znacznie prościej. M L M B A to motywacja, której Ci brakuje, wiedza, której potrzebujesz, energia, którą dostaniesz i co najważniejsze, umiejętności, na których zarobisz. Naszym hasłem jest zarabiaj w swojej firmie, szkol się u nas. Nie jesteśmy firmą M L M. Tu nie dostaniesz prowizji za udział w naszym projekcie. Zapłacimy Ci wiedzą i realnymi umiejętnościami. M L M B A to klucz do Twojego sukcesu.
Pracując w branży marketingu bezpośredniego od osiemnastu lat, zauważyłem duży problem, który jest na rynku. Mianowicie nowi dystrybutorzy, którzy zaczynają współpracę z firmą, mają wielki problem, ponieważ nie wiedzą, jak mają pracować. Dostają informację: mów, rób, pracuj, zrób coś, idź do rodziny, idź do znajomych, idź i sprzedaj, ale nikt nie wie, jak to zrobić. W związku z tym przygotowaliśmy program jako firma InWay, program M L M B A, który systematyzuje tą wiedzę, przedstawia wiedzę, w jaki sposób dotrzeć do klienta, w jaki sposób go zdobyć, jak zaoferować mu swoje usługi, przede wszystkim też jak zbudować sieć, jak nią zarządzać. Wszystko po to, żeby ten człowiek właśnie potrafił zarabiać pieniądze.
Nasz kurs to osiem spotkań, na których wyszlifujesz osiem niezbędnych kompetencji do budowania biznesu M L M. osiem modułów, osiem dni pracy, osiem kroków do sukcesu. Dlaczego osiem? Według specjalistów od rekrutacji to maksymalna liczba kompetencji, jakie każdy powinien posiąść na swojej zawodowej drodze. Praktycznie jest to wszystko, co powinien wiedzieć skuteczny lider i sprzedawca.
Osiem dni, osiem kompetencji z follow-upem w formie warsztatów dla tych osób, które chciałby pogłębić dany obszar. Ale zasadniczo program składający się z ośmiu spotkań co miesiąc, doskonalących osiem kluczowych kompetencji niezwykle istotnych, fundamentalnych dla lidera M L M.
Twoja inwestycja w cały kurs szkoleniowy M L M B A może zamknąć się w kwocie dwieście dziewięćdziesiąt złotych netto, jeśli przystąpisz do programu partnerskiego.
Jesteś liderem? Posiadasz strukturę? Jeżeli przyprowadzisz na pierwsze spotkanie szkoleniowe jedną osobę, która wyrazi chęć uczestnictwa w cyklu, w następnym szkoleniu uczestniczysz bez opłat za kurs. Jeżeli zaprosisz siedem osób, płacisz tylko raz.
Program M L M B A powstał właśnie po to, żeby był dostępny też dla każdego, żeby kształcić, żeby inspirować. Program M L M B A jest za dwieście dziewięćdziesiąt złotych praktycznie, pod warunkiem, że zaprosisz też swoich znajomych. Nie jesteśmy firmą M L M, lecz kształcimy ludzi z branży M L M.
Otrzymasz od nas całościową wiedzę niezbędną do prowadzenia biznesu M L M. Podczas szkoleń nawiążesz nowe, cenne znajomości biznesowe. Zwiększysz świadomość celu budowania struktury M L M. Poznasz i wzmocnisz osobiste zasoby komunikacyjne. Rozwiniesz swoje kompetencje sprzedażowe i umiejętności stosowania technik perswazji. Uzyskasz także prestiżowy dyplom. Z nami nauczysz się, jak projektować biznes M L M oraz budować osobistą markę. Dowiesz się, jak efektywnie sprzedawać i budować relacje z klientami. Poznasz zasady zarządzania czasem w nieetatowej pracy. Dowiesz się, jak rekrutować i zarządzać strukturą, jak być przywódcą i coachem dla współpracowników. Zgłębisz tajniki sztuki skutecznej perswazji oraz motywacji i automotywacji. Jeżeli chcesz, możesz uczestniczyć w dowolnym z bloków tematycznych. Jednak uczestnictwo we wszystkich modułach jest warunkiem otrzymania prestiżowego certyfikatu i otwiera drzwi do dodatkowych programów przygotowanych w ramach M L M B A.
Jest to chyba jeden z najlepszych sposobów zdobywania wiedzy.
Przede wszystkim kompetentni prowadzący, widać, że praktycy.
Odkryłam coś nowego.
Program, który przygotowali na przyszłość, co dzisiaj było też przedstawione, możliwości, jakie dają rozwoju tej wiedzy, są absolutnie rewelacyjnie i z pewnością wyczerpią całkowicie możliwość w ogóle nabycia wiedzy pod tym kątem.
Przygotowaliśmy dla Ciebie ten program, aby rozwinąć maksymalnie potencjał, który posiadasz. Pytanie tylko, czy skorzystasz z tej szansy. Nasze szkolenia odbywają się na terenie całego kraju i tylko od Ciebie zależy, gdzie i kiedy do nas dołączysz. Chcesz dowiedzieć się więcej o programie? Zapraszamy Cię na stronę internetową projektu InWay. Patroni medialni projektu: Ranking M L M, Manager M L M, Marketing dla Ciebie.